I okazało się, że no jest, jest to możliwe. Najpierw przekonaliśmy PFRON, później przekonaliśmy Zarząd Powiatu Sieradzkiego, no i udało się.
Ta piękna biblioteka, która faktycznie niektóre osoby miały utrudniony dostęp, szczególnie tutaj na górę, teraz dzięki tej windzie, którą będziemy tutaj, pani dyrektor, otwierać, będą mogły już korzystać z pełnej gamy tego, co tutaj nasza, nasza biblioteka oferuje.
Charakterystyka potrzeb tych osób jest bardzo indywidualna, a tak naprawdę nasza wiedza jest bardzo ograniczona. I dlatego zdecydowaliśmy się wypracować taki model, który będzie polegał na współpracy i komunikacji właśnie również z państwem. I to nasze spotkanie, jak już powiedziałam wcześniej, jest taką szansą.